Na początek zabezpieczyliśmy wszystkie otwory drzwiowe folią, aby uniknąć roznoszenia pyłu i zabrudzeń. To drobny zabieg, ale pozwala utrzymać porządek, szczególnie ważne, gdy remont odbywa się w mieszkaniu, a nie na surowej budowie. Następnie przystąpiliśmy do zrywania starego parkietu. W naszym przypadku był to klasyczny drewniany parkiet klejony do posadzki, jednak niezależnie od rodzaju procedura jest podobna. Trzeba to zrobić dokładnie, kawałek po kawałku, aby odkryć całą powierzchnię podłoża. Demontaż podłogi to nie tylko zwykłe zrywanie starych desek. Często kryje się za tym cała historia budynku. Warstwy parkietu mogą mieć nawet kilkadziesiąt lat. Warto pamiętać, że stare podłogi bywają mocno przytwierdzone do podłoża, dlatego trzeba działać z wyczuciem, by nie uszkodzić podłogi ani nie narazić się na dodatkowe koszty napraw. Ciekawostka. Podczas demontażu czasem trafiamy na skryte niespodzianki, jak na przykład stare gwoździe czy pozostałości po wcześniejszych remontach. To pokazuje, że każdy remont to trochę detektywistyczna praca. Po demontażu naszym oczom ukazała się, no cóż, rzeczywistość remontowa. Pod spodem zastaliśmy odspojoną masę wyrównującą i liczne ubytki w samej wylewce. Wszystko to znacząco utrudnia późniejszy montaż ogrzewania podłogowego, który, przypomnijmy, wymaga dość precyzyjnej geometrii, dlatego kolejnym krokiem było gruntowne oczyszczenie posadzki, a następnie jej wyrównanie. Gdy powierzchnia była gotowa, przystąpiliśmy do szlifowania, by usunąć pozostałości kleju i resztki starych warstw. Dopiero na tym etapie rozpoczęliśmy frezowanie specjalnych rowków, w które później trafią rurki grzewcze. I tutaj mała ciekawostka. Frezowanie trzeba zaplanować tak, aby ominąć istniejące przewody elektryczne, które często biegną przy oknach i ścianach. Pod oknami było najtrudniej, ale udało się wszystko sprawnie obejść bez uszkodzeń. Mimo wcześniejszego zabezpieczenia pomieszczenia folią, kurz potrafi znaleźć drogę dosłownie wszędzie.